Cześć, witajcie na nowo otwartym serwerze Skylands. Dziś Wam zaprezentuję, jak tworzyć wyspy i pokażę, gdzie to znajduje się na spawnie. Na początku zobaczmy wszystkie komendy wysp. IsCreate tworzy dla Ciebie nową wyspę. IsDelete usuwa Twoją aktualną wyspę. IsHome teleportuje Cię na Twoją wyspę. IsSetHome zmienia punkt spawnu na Twojej wyspie. IsAdd dodaje gracza lub kolegę do Twojej wyspy. IsRemove nick usuwa gracza z Twojej wyspy. IsTP teleportuje Cię na wyspę danego gracza. Tutaj znajdziemy administrację tego serwera. Naprzeciwko znajduje się cennik. Tutaj znajdziemy regulamin, podstawowe komendy, komendy serwera oraz generator cobblestone'u. W tym miejscu znajdziemy sklep z wieloma itemami. Możemy tutaj sprzedawać i kupywać oraz enchantować w tym enchantingu. Tutaj sprzedajemy, tam kupujemy. Tutaj znajdziemy miejsce, gdzie możemy sobie ubierać głowy ze skinem graczy premium. Jest to bardzo łatwe i przyjemne, gdy mamy non-premium. W tę stronę znajdziemy rodzaje wszystkich wysp. Jest ich sześć. Tak, są takie jak normalna, pustynna, grzybowa, slender, farmer oraz hardcore. Są dodatkowe trzy wyspy dla graczy z V I P i władca. To jest jedna, to jest druga, a dla rangi władca jest specjalna wyspa z pełnym wyposażeniem domku i różnymi miejscami. A więc tak, tworzymy wyspę komendą is create i tutaj nazwa wybranej wyspy. Kiedy to zrobimy, przeniesie nas na naszą, na naszą wyspę i tam możemy zacząć zabawę. Komenda ukośnik is delete usuwa posiadaną wyspę.
A więc to byłoby na tyle w tym filmiku. Serdecznie Was zapraszam na ten serwer. Jest bardzo ciekawie, przyjemna atmosfera i jest spoczko. Więc zapraszam, do zobaczenia, cześć.